Dzień dobry, zapraszam na przepis. Dzisiaj niesamowicie smaczna kremówka na cieście francuskim z przepysznym kremem jabłkowym. Zaczynamy od upieczenia ciasta francuskiego. Potrzebne będą dwa gotowe płaty ciasta francuskiego. Ciasto francuskie rozwijamy na blaszce. Gęsto nakłuwamy widelcem. Ciasto powinno być zimne, prosto z lodówki. Tak przygotowane ciasto pieczemy według przepisu na opakowaniu. Ja zazwyczaj piekę przez około siedemnaście dwadzieścia minut w temperaturze dwieście stopni, grzanie góra-dół, do zarumienienia. Następnie przygotowujemy drugi płat ciasta francuskiego. Ciasto rozwijamy i kroimy na równe porcje. Najlepiej wymierzyć miarką. Z mojego ciasta wyszło piętnaście kwadracików. Pokrojone ciasto pieczemy podobnie jak poprzedni płat. Następnie przygotowujemy jabłka. Jabłka obieramy ze skórki i kroimy na małe kawałki, najlepiej w drobną kostkę. Potrzebujemy około kilograma, kilogram dwieście jabłek. Twarde części jabłek oczywiście usuwamy. Pokrojone jabłka od razu przekładamy na rozgrzaną patelnię. Do jabłek dodajemy dwie łyżki cukru. Mieszamy i podsmażamy do miękkości. Jabłka należy co jakiś czas mieszać. Soku z owoców nie odparowujemy. Jeśli jednak sok wyparuje, należy dodać około połowę lub trzy czwarte szklanki wody i zagotować. Gdy jabłka są już miękkie, kuchenkę wyłączamy. Do gorących jabłek wsypujemy dwie galaretki. Polecam galaretki brzoskwiniowe lub cytrynowe. I uwaga, po wsypaniu galaretek jabłek już nie gotujemy. Wszystko razem dokładnie mieszamy, aż galaretki się rozpuszczą. Masę jabłkową oczywiście należy spróbować, czy jest wystarczająco słodka. Jeśli jabłka są kwaśne, można dodać dwie trzy łyżki cukru pudru. I całość mieszamy.
Jabłka zostawiamy do wystudzenia. Gdy masa jabłkowa przestygnie, ubijamy śmietanę. Do wysokiego, dużego naczynia wlewamy zimną śmietankę kremówkę i śmietankę ubijamy na sztywno. Oczywiście należy uważać, aby jej nie przebić. Do puszystej śmietany na początku stopniowo dodajemy wystudzone jabłka, po dwie trzy łyżki. I każdą partię dokładnie mieszamy ze śmietaną. Na koniec przekładamy resztę jabłek. Wszystko razem mieszamy. Masa jest gotowa. Można składać ciasto. Upieczony i wystudzony płat ciasta przekładamy do dużej foremki. Ja mój płat musiałam nieco spłaszczyć, ponieważ wyrósł za wysoki. Masę kremową przekładamy na płat ciasta francuskiego. Ciasto oczywiście odpowiednio przycinamy, jeśli jest taka potrzeba. Wyrównujemy powierzchnię. Następnie na wierzchu ciasta układamy upieczone kwadraciki ciasta francuskiego. Lekko dociskamy. Ciasto wstawiamy do lodówki na dwie trzy godziny. Gotową kremówkę posypujemy cukrem pudrem. Kroimy oczywiście ostrym nożem. Polecam. Ciasto jest proste i niesamowicie smaczne, lekko kwaskowe.
Polecam gorąco. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!